Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva. Dzisiejszy materiał będzie niezwykle wyjątkowy, ponieważ kończymy pewnego rodzaju ważny etap, a jeżeli chodzi o komiksy gwiezdnowojenne czy ogólnie świat Gwiezdnych Wojen, ponieważ dziś zajmujemy się piętnastym, ostatnim zeszytem głównej serii komiksowej The High Republic. Zeszyt, na który każda osoba, wydaje mi się, która chociaż trochę polubiła The High Republic, czekała, um, który był nie, były obawy względem niego, jak to zostanie zaprezentowane, ponieważ ilość tematów, o czym sam między innymi ja wspominałem na swoich materiałach, ale też wiele innych osób zwracało na to uwagę, e, ilość wątków, tematów, e, interakcji między bohaterami. To wszystko sprawiało, że z niecierpliwością ja, jak i również wielu fanów czekaliśmy na ten zeszyt. I mogę już teraz powiedzieć, że Cavan Scott wraz z Ario Anindito dostarczyli nam coś, co jest absolutnie rewelacyjne. Coś, co bardzo często zagrywa dla nas rzeczy, które mogłyby nie wyjść, które um, w przypadku innych zeszytów, innych komiksów, serii komiksowych mogłoby po prostu być um, źle zrobione, powiedzmy. Bardzo łatwo można byłoby się, że tak powiem, wywalić na tym wszystkim, ale nie w tym przypadku, um, ponieważ dostajemy zeszyt, który jest absolutnie łapiący mnie w jakiś sposób za serce jako osobę, która naprawdę lubi The High Republic, który jest momentami niesamowicie bezpośredni, brutalny um, i który jest absolutnie fenomenalny. Tak więc po tym wstępie oczywiście przejdźmy do tego, co dostajemy. Na samym początku um, Keith Trennis i po raz kolejny Anindito pokazuje nam psychodeliczną psychologiczny sposób ukazania walki rycerzy Jedi z potworami, które są ich arcy, powiedzmy, przeciwnikami. Mamy tutaj powiedziane, że zwierzęta te karmią się na rycerzach Jedi, więc, więc mamy tutaj pewnego rodzaju wysysanie e, życia, mocy z, z naszych rycerzy Jedi, przez co teraz widzimy, dlaczego oni stają się, powiedzmy, tacy skamieniali i, i w pewien sposób wyssani całkowicie z życia. No i już na tym momencie Noran, jeden z mistrzów Jedi, jakby ginie, traci swoje życie, ale to oczywiście jest sam początek, ponieważ za chwilę oczywiście nasi bohaterowie dochodzą do wniosku, że Sker jest jedyny, który, na którego te potwory nie działają i jest on jedyny, który może je powstrzymać, kiedy nasi rycerze Jedi wyruszą, um, żeby próbować uratować resztki Starlight Beacon na tyle, na ile są w stanie. I samo pożegnanie Skera z Keith Trennis, um, moim, jakby ja się bałem tego niesamowicie, jak to zostanie zrealizowane, no bo mieliśmy dwadzieścia trzy strony komiksu na mnóstwo ilość wątków, no i ten był tak najważniejszy w całym tym, w całej tej serii komiksowej, tak? On jakby tej serii został zapoczątkowany.
Ale Cavan Scott znowu to zrobił. Znowu za pomocą kilku prostych dialogów, nawet przewidywalnych dialogów oraz rewelacyjnie narysowanego Skera, który w końcu jest, powiedzmy, szczęśliwy, który znalazł swój cel w życiu, który po tych wszystkich piętnastu zeszytach e, rzucania się troszeczkę z kąta w kąt, niepewności, e, nierozumienia po co jest, dlaczego moc dała mu to, co mu dała, on w końcu w całej tej sytuacji znajduje swój cel i potem jego pożegnanie i, i powiedzenie, że e, the force is with me now and forever i jego, powiedzmy, okrzyk bojowy względem potworów, no absolutnie dobijająco rewelacyjne. Po prostu coś pięknego, niesamowitego i, i Sker, mimo że ginie, absolutnie dla mnie na zawsze zostanie w moim sercu. Z drugiej strony mamy również ukazanie buntu Nihilów na statku, e, gdzie, gdzie dwójka rycerzy Jedi pozostała i tutaj też e, też naprawdę dochodzimy do brutalnych sytuacji, kiedy archiwista ryc- zakonu rycerzy Jedi, który em, próbuje w jakiś sposób ratować Starlight Beacon, zostaje zabity przez Lourna Dee. No, on jest niby teoretycznie płynem, no ale jasno i brutalnie komiks nam wskazuje, że po dostaniu wiązką w głowę, po rozbiciu zbiornika, e, z chłopaka nic nie zostaje. Lourna Dee porywa statek, ponieważ drugi mistrz Jedi ginie, zakładam, że ginie... Mm, Słyszymy to w brutalny sposób przez radio i naprawdę tutaj Cavan Scott sięgnął po naprawdę ciężkie klimaty, powiedziałbym, jeżeli chodzi o Gwiezdne Wojny, jak na Gwiezdne Wojny. No i widzimy, że Lourna Dee wraz z piratami, e, ze swoją resztą ekipy udaje jej się uciec wraz trzymając zakładników um, ze Starlight Beacon. Natomiast później znów, jakby jeszcze mało było tych emocji, jeszcze tego wszystkiego, dochodzimy do sceny, którą ja nazywam ukrzyżowaniem Maru, ponieważ dostajemy gigantyczny e, kadr, gdzie mamy odpowiedź z książki Fallen Star, kto trzyma część Starlight Beacon, żeby się nie rozpadła za pomocą mocy. Jest to Maru, który wisi w powietrzu, lewituje, e, żeby... żeby utrzymać to wszystko, jednocześnie mówiąc, że musicie się ewakuować, ale okazuje się, że jeszcze e, Terek i Ceret znajdują się w laboratorium medycznym. Keeve Trennis postanawia im ruszyć na ratunek, a Vara Kriss dołącza do naszego e, bohatera i widzimy jej trans mocy, widzimy to, jak ona używa tej swojej pieśni, tej swojej umiejętności mocy, żeby połączyć się z innymi rycerzami Jedi i, i wiemy, że część z nich już nie żyje albo za chwilę zginie z tego komiksu czy z innych pozycji. Um, wiemy, że niektórzy są zaginieni i, i to jest niesamowite i mimo wszystko pokazanie, jak w tej momencie próby ci wszyscy nasi bohaterowie walczą i, i to jest naprawdę rewelacyjnie pokazanie tego ducha rycerzy Jedi w tym okresie. E, Nasz Keeve Trennis oczywiście udaje jej się uratować Tereka i Cereta, oni się przebudzają dzięki tej pieśni e, Awary Kryze, ale sama Awara zostaje jakby zmuszona do ucieczki, e, jakby robot Maru e, zmusza ją, powiedzmy wysyła ją do kapsuły, a sam Maru poświęca się, żeby e, powiedzmy jak najdłużej utrzymać stację razem, co też jest niesamowicie graficznie pokazane, emocje na twarzach bohaterów. No i na samym końcu mamy lądowanie na, na planecie oczywiście. I mamy coś, czego się nie spodziewałem totalnie. Mianowicie mamy kadr, który pokazuje nam Keeve Trennis trzymającą w objęciach załamaną e, e, Avarę Kryze, a, i Keeve Trennis, która odnajduje swoją drogę, która tak jak przez całą serię komiksową um, zastanawiała się, co ma robić, jak ma robić, czy rzeczywiście bycie Jedi jest w ogóle dla niej i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie próby, w tym momencie kryzysu odnajduje to swoje przekonanie. A, i, I tak jak na początku ona sama mówi, że Awara Kryze była dla niej przykładem, była dla niej potęgą, była dla niej jakimś tam latarnią, światłem w ciemności, tak teraz ona musi przyjąć tą rolę. E, To jest absolutnie fenomenalne. A więcej będę oczywiście starał się z perspektywy całego, całej serii komiksowej mówić w ramach podsumowania całej pierwszej fazy The High Republic, ale ten zeszyt jest przecudownym zakończeniem a, rewelacyjnej serii komiksowej. The High Republic, po prostu krótko rzecz ujmując, to jest jedna z lepszych rzeczy, jakie dostaliśmy komiksowo od nowych Gwiezdnych Wojen, a ten zeszyt wgniata w ziemię. To jest moim zdaniem ten sam poziom jakości, co e, Charles Soule w dwudziestym piątym zeszycie serii Darth Vader, Dark Lord of the Sith na Mustafarze. To jest, to jest cudo. To jest po prostu absolutnie rewelacyjne. Szkoda, że tak późno, bo raczej w tym roku już nie dostaniemy e, tego zeszytu w polskim wydaniu, ale mam nadzieję, że jak najszybciej polscy czytelnicy będą mogli się z tym zapoznać, bo to jest cudo. To jest, to jest po prostu rewelacyjna rzecz. Cavan Scott i um, Chris Anindito, y, Ario Anindito, przepraszam, zrobili tutaj kawał fenomenalnej roboty, która chwyta za gardło graficznie, fabularnie, mimo że dwadzieścia trzy strony, mimo że mnóstwo wątków, udało się w pewien sposób to podokańczać, połączyć w ten sposób, że no ciężko jest mi się nie zachwycać, naprawdę. To jest dowód na to, że w Gwiezdnych Wojnach można zrobić coś naprawdę dobrego, można zrobić coś niesamowitego, coś brutalnego, coś łapiącego za gardło, za serce. Cudo. Dziękuję wam, panowie, naprawdę wszystkim osobom, które by miały coś wspólnego z tą serią komiksową i z tym zeszytem, że to coś tak dobrego nam dostarczyliśmy. Więc, e, moi drodzy, naprawdę nie bójcie się czytać po angielsku, przeczytajcie serię, przeczytajcie ten zeszyt, bo jest warto, jest rewelacyjnie. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!